Musisz stracić coś, by odnaleźć głos. Głośno mówić nie, by usłyszał ktoś. Musi minąć dzień, by nastała noc. Zatańczę w piekle z aniołami. Musisz stracić coś, by odnaleźć głos.
Siemanko, kolejny dzionek, ja już na frikę. Po drodze, rozumiecie, trochę padało, ale obiecująco na załadunek to wygląda, obiecująco. Także ja idę się rozkładać, bierzemy ciągnik, jedziemy do Ciechanowa. Stamtąd plan jest chyba zabrać ładowarkę do klienta gdzieś w okolice Węgrowa, ktoś z tamtych okolic jest. No i także będziemy trochę działać. Zobaczymy, co zdążymy zrobić. Może zrobimy po południu przesiadkę z Łukaszem i, i, i Łukasz pojedzie po ciągnik za Elbląg, ale to wyjdzie z czasem. Także widzimy się zaraz. No patrzcie, już Mateusz będzie wjeżdżał. Wiecie, ja wezmę jeszcze od razu rękawiczki. Prościutko. Delikatnie w tą. W tą, w tą. No dobra, dobrze jest, dawaj. Elegancko, dobra. Patrzcie. Dwie minutki dosłownie i przypięty ciągnik. Teraz tylko jeszcze będzie zaraz najazdy schować. I, i, i. Pauzy robić jeszcze nie muszę. Także będziemy ruszać do Ciechanowa. W Ciechanowie zrobimy może przy okazji pauzę. Jak już się rozdejmiemy i założymy ładowareczkę i będzie git. Czekajcie, z tyłu mi tam jeszcze napinacz naciągnie i przodem nam, bo trochę za lekko go skręciłem. Ale jest szansa, zobaczymy. Jak nie, to poprawimy jeszcze raz. I tak czasami się zdarza. I przy okazji bierzemy najazd od razu. Hop.
O, gdzie naciągnęło? I wszystko jest dobrze. Papierki wypisujemy i uciekamy dalej. No już coraz bliżej Ciechanowa. Patrzę, pogoda się zmienia. Przed chwilą takie słonko było, tak fajnie. O, jak droga do Ciechanowa, posłuchamy. No, chyba że nikt nie odpowie. <laughs> No i sobie jedziemy, wrzucimy ładowarkę i wtedy Węgrów i zobaczymy co dalej, czy nie będzie za późno, żeby jechać po ten ciągnik. Jeśli nie będzie za późno, to jeszcze polecimy, tylko pewnie Łukasz przejmie stery. Zobaczymy, może i kamerę przejmie. Jakiś kawałek materiału też się nagra. Patrzcie, chwilę drogi. Już trochę przetrzeć. Coś tu było widać. Masakra. O. Tak jest, tyłem ładowarko, no. I wjeżdżamy od razu ładowarką, nie ma co tracić czasu. No. Dawaj, dawaj. Trochę w tą. Zobaczymy, czy się w dziury zmieści. Dobra, daj trochę, do... o tak o zostawiamy. Tak. Tak jak teraz.
Tu na dole na styk teraz jak zjechałeś.
Koguta to ja zdejmę do środka schowam.
Dobra.
Na razie no.
O, ale wieje. No, ładowarka wrzucona, spięta. Kramer K L trzydzieści kropka osiem. Tak to wygląda z paleciakiem. O. Dobrze, także kręcimy pauzę i po pauzie ruszamy dalej. Mam tutaj jeszcze wałek od chłopaków. Muszę go dostarczyć do Ostrowi, ale to przy okazji jakoś jak, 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 jak będziemy tam. Zaraz ruszamy do okolic, okolic Węgrowa. A teraz odpoczynek. A już właśnie ładowarkę zdjąłem. Fajni ludzie, wracam do Ostrowi. W Ostrowi y, poczekam na Łukasza. Łukasz dojedzie samochodem i zobaczymy, czy razem pojedziemy, czy Łukasz sam po ten ciągnik. Y, tam jest sporo drogi, tak na jednego kierowcę, tak na styk czasu. No ale zobaczymy. A już jestem tutaj na pięćdziesiątce. To tam zdychę chyba do Ostrowi mam. Także zobaczymy co i jak. Ja lecę dalej. Kurde, te lasy teraz ładnie wyglądają. No to tak, ja już czekam na Łukasza w Ostrowi. Zaraz się zamieniamy. Ja na dzisiaj będę kończył. Zobaczymy, może coś Łukasz do tego dogra i znowu jakiś odcinek wyjdzie, także ja już wyglądam, wypatruję, gdzie on jest. Tam będzie widać, że będzie jechał, tylko nie wiadomo kiedy, ale już pewnie niedługo będzie. Czy ja uciekam do domu, też mam trochę roboty. Będę musiał tam trochę w końcu papierki porobić. Może coś dla was złożę jeszcze. Zobaczymy. Także trzymajcie się. Siema.
No to siemanko, moi drodzy, siema! Właśnie nastąpiła zmiana wart. Czas na, na mnie, żebym troszkę popracował. Znaczy w sumie nie to, że nie pracowałem. Rana też nie próżnowałem. A rano rozładowałem jedno auto, troszkę dopieściłem iweczko i trochę tak ta spraw pozałatwiałem. Też nie próżnowałem. Tak więc lecimy pod Elbląg, w okolice Elbląga. Po ciągnik.
Mamy jeszcze dwieście piętnaście kilometrów. Na razie ładna jest pogoda. Jest sucho. Jeszcze chwilowo świeci słońce. O. Więc my lecimy. Jak coś ciekawego będzie się działo na trasie, to się włączę. Tak więc do zobaczenia prawdopodobnie na miejscu przy załadunku. Coś nagramy z nocnego załadunku już, bo będzie ciemno. Powoli zaczyna się właśnie ten czas. Będzie godzina już, dojedziemy na miejsce po osiemnastej, to będzie już, można powiedzieć, bardzo ciemno, no ale nic nie zrobisz. Zaraz zacznie się zima, dni będą krótkie, no ale spokojnie, do wiosny szybciutko przeleci. Tak, moi drodzy, na szybko, gdy jedziemy sobie w koreczku, chciałem serdecznie pozdrowić chłopca, który zawsze stoi w Przasnyszu przy drodze na wylocie w stronę Makowa i nagrywa sobie ciężaróweczki. Znalazł sobie chłopak pasję, szanuję. Już kilka razy jak przyjeżdżaliśmy, to stał, nagrywał. Bardzo serdecznie pozdrowieniami. Pozdrawiamy chłopaka, który bardzo ciekawe hobby sobie znalazł. Trzymaj się, młody. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Może kiedyś będziesz oglądał. A my w dalszym ciągu poruszamy się do przodu. Wiadomo, teraz ludzie z pracy wyjeżdżają, każdy, widzicie, troszeczkę nam się korkuje, ale nie piekarnia, jak to mówią. Powoli, aby do celu i bezpiecznie, także trzymajcie się, taka krótka wstaweczka. Mi się przypomniała, akurat, żeby pozdrowić tutaj w tym miejscu, jak przez Przasnysz przejeżdżam akurat. Do zobaczenia na miejscu. No to, moi drodzy, właśnie docieramy na miejsce załadunku. Hmm. Ale powiem wam szczerze, droga to tutaj jest... Mm. Ostatnie trzydzieści kilometrów to nie mam pytań. No jedziemy niby. Jak pan mówił, że jest hala, to chyba jest dobrze. Uuu, jakoś mokro. Może to jakoś innym wjazdem się wjeżdża. Dobry wieczór, Łukasz.
Dobry wieczór.
Hmm.
Janek, najlepiej jak pan wyjedzie, jest drugi wjazd.
No. A, to ja się pomyliłem, nie w...
Zaraz kolejny, nie?
No, to nie, ja nie w tym wjazd jechałem co trzeba, dobra?
No.
Dobrze się dalej nie wymknął. <laughs> Dobrze się dalej nie wymknął. <laughs>
No już dalej by nie pojechał.
No, to kup... Znaczy powiem panu szczerze, jakbym ją zblokował, bym podjechał.
No ale to.
Ale po co drzeć dziury?
Nie, no nie ma sensu.
Powolutku, powolutku. Drugi wjazd jest. O, jaka bystra. Mm. Pewnie tutaj. No to moi drodzy, jesteśmy na miejscu. W końcu trafiłem. <laughs> Pan się śmieje, że sąsiad zaskoczony. Bo do sąsiada <laughs> wjechałem. No dobrze jest, już jesteśmy na miejscu. Właśnie się rozkładamy. Rozkładamy się. Szybki załaduneczek.
Ile kilometrów?
trzysta... A gdzie zerknąłem? trzysta pięćdziesiąt może? W granicach takich?
Jest. Ten chłopak z Suwałk też dzwonił, ale to już akurat oni mieli przyjechać, no i oni się zdecydowali.
Mhm. A to właściciel był oglądał, tak?
A, teraz jakimś kolegą tam.
A to temu się nie chciało jechać, bo obejrzany. I się nie chciało tyle tłuc.
Od razu było widać po jej wyrazie twarzy, że mi się podoba.
Bo to ten, co stoi, tak?
Tak. Mówię, że tam dosyć popularne te światło. Nie?
Tak, tak, u nas to bardzo popularne, bo, bo jest, ja niedaleko mieszkam tego pana.
A, dobre traktory. No, najczęstszą usterkę, jaką miał, to był kapek i y, pompka od, od sprzęgła.
Tak, tak.
Nie?
Panie kochany, mój kolega ma takiego, takiego starszego, bo pana to miarę już młody ten ciągnik. Wrzucimy na spokojnie, zepniemy i pójdziemy formalności sobie załatwić.
Następny wjazd, a ty pojechał jeszcze następny wjazd.
Jeszcze, bo się zapatrzyłem.
No kurwa, bo oni zamiast pójść wylecieć, kurwa, i pokierować się to kurwa tak.
Ja to się patrzę na ten słup, mówię, pewno tam, ale tak przyjechałem obok ciemno, mówię, no nie, chyba nie tu. Ej, się nic nie stało, sąsiad nie wyleciał z siekiera, to pół biedy. No szybko uciekał. Opa. E, gospodarz, jedź tyłem, bo te, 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 akurat na te duże koła, będzie wygodniej stał, dobra? Tak, bo na te duże koła akurat wygodniej, on ładnie ciągnik stoi.
No to się.
Tak, on ładniej tutaj w ogóle i stoi. Zima idzie, co? Już zimno się zrobiło.
No to jak, jak, jak to zwykle jest. Było lato, jesień, przychodzi zima.
Tak jest.
Jedna zima, druga zima i chłopa nie ma.
Ucie... U, żeby pan wiedział, ucieka. I mnie też czas po osiemnastce uciekać zaczął. Dobrze jest, super. Śmiało. I prościutko. O.
Luks, super. Proś... Śmiało. Prosto koło może pan już postawić sobie prosto koło i tyle. Jeszcze jest gitara. Tak jak powinien stać. Elegancko. Jeszcze do tyłu się tutaj kołami sobie oprze i tyle. Śmiało jeszcze? No i dobra. Super. Dziękuję bardzo.
Gienek i Andrzej to niedaleko was?
O właśnie. Każdy z waszych stron się pyta. Jak często wasze strony przyjeżdżamy, to pierwsze pytanie. To powiem panu szczerze, od mojej miejscowości rodzinnej czterdzieści pięć kilometrów.
No. No bo tu chłopak od nas tam pojechał, byli u nich.
Mhm.
To tam żeby tylko wódki ojcu nie kupować.
Tak, bo ta, ale i tak y, pan Gienio sobie dobrze radzi.
<laughs> Remont teraz mają, tak? Po remoncie.
Tak jest. Pojęcia są względem. Bar, dzięki tak im, Podlasianie, jako my, mamy bardzo złą renomę w Polsce i z, źle nam rysują.
No ja rozumiem, to jest taki ciemnogród, nie?
Tam kurwa. No wiadomo, tak jak Fendta porównać serię osiem a serię dziewięć na wielowahaczu. Ósemko się dobrze jeździ, ale dziewiątka to już...
Wielowahacz zajebista. Wielowahacz jest zajebista sprawa.
No podnoś maleńki. Stopy złożę, idziemy po dokumenty.
I tak kurwa, o, może na sztywnej go wziąć, ale my żałujemy, że wzięliśmy tego C F X, bo od nowości go mamy, nie?
Mhm. Mhm. Od nowości.
Ta.
Który rocznik?
dwa osiem.
dwa osiem. Ile godzin już ma?
dziewięć tysięcy.
pięć tysięcy.
Tego co teraz kupiliśmy rok starszy, tylko tamten jest sto dziewięćdziesiąt pięć ma z Danii przyjechał, to siedemnaście tysięcy, nie?
Mhm. Złożę i teraz najlepsza część dla pana. <laughs> To moi drodzy, sprzęcik, jak widzicie, załadowany. Idziemy, czas na formalności. Do zobaczenia później. No i moi drodzy, właśnie załadowaliśmy się. Zakończyliśmy pauzę. Ciągnik jest raz z nami. trzysta czterdzieści kilometrów do domu. Także moi drodzy, do zobaczenia na...